Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kipling. No i wracam do was po dużej przerwie, naprawdę dużej. Nie będę teraz mówił, czym to było spowodowane, bo to bardzo wiele różnych <laughs> rzeczy na to wpłynęło. Ale tak, zaczynamy sobie grę. I jak widzicie, mam już Reign of Giants, coś takiego, nie wiem jak to się czyta, czyli Panowanie Gigantów. Dodatek, rozszerzenie DLC do Don't Starve'a. Oczywiście cały czas ciągniemy Don't Starve'a, jednak jak już wracam, to wracam, że tak powiem, no nie wiem jakby to ująć, ale mam zamiar nagrywać więcej i różne gry przede wszystkim. O tym nie będę mówił jakie, ale wkrótce się przekonacie. Dzisiaj będziemy sobie grać. I teraz tak, wybór postaci, bardzo trudne. Trudny, <clears throat> że tak powiem, trudna część. Myślałem nad Wolfgangiem. Webber jest fajny. To będzie Webber. To będzie Webber. Tutaj default, nic nie zmieniam. Bossy. No to start. Nic nie zmieniam. Fajny plan na Webbera jest taki. Obok naszego obozowiska posadzić kilka Monster Meat. Ok. I żywić się po prostu Monster Meat, czyli mięsem z potwora. Zaczynamy sobie z jesienią, z wiosną. <clears throat> Osobiście dużo bardziej wolę jesień, ze względu na to, że jako druga jest zima. Zima to moja ulubiona pora roku, ale cóż, damy radę. Musimy szybko zebrać kilka zębatek na strażaki. Musimy szybko zebrać kilka lodu, oczywiście, aby zrobić sobie po prostu lodowe. Aha, dobra, przepraszam. Okres godowy świnek, aby zrobić sobie tą czapkę lodową, która będzie nas ochładzać. No i oczywiście Thermal Stone też byłby tutaj bardzo konieczny. Zaczynamy z dwoma mięsami potwora. Staty jego to... Tutaj nie wiem, to chyba 175 albo 170, dawno nie grałem. 175 i stuwa, czyli w miarę fajne staty. To sanity trochę mało, ale damy radę.
Naszym celem tutaj to przetrwać lato. Lato naprawdę bardzo nie lubię. Przepraszam, jak słyszycie, że coś mi pisze na Skype'ie, ale nieważne. Moim celem to jest jednak przetrwać lato. Zobaczymy. Zawsze prawie jak gram na daleko, jakby, że tak powiem, jak już gram dłużej, tak około tam jak mam taki prywatny save i mam zamiar sam grać zresztą dłużej, to zazwyczaj zaczynam z jesienią i wychodzi mi to tak fajnie, że jako drugie mam zimę, a do zimy, tak szczerze mówiąc, łatwiej jest się przygotować niż do lata. I ogólnie zima jest według mnie dużo lepszą, według mnie, porą roku i tak naprawdę to wiem, że wiele osób tak uważa. No niestety, no takie <clears throat> jest lato. Nic z tym nie zrobimy. Od pierwszego dnia jak zwykle szukamy miejsca na obozowisko. Najlepiej z dala od świnek, koci szopów i tym podobnych, ale niedaleko od pająków, ponieważ pająki są naszymi przyjaciółmi do czasu, kiedy ich nie zaatakujemy oczywiście, prawda? Tak samo jak świnki. Dlatego jeżeli chodzi o świnki, to będzie trzeba być bardzo ostrożnym. Ja chyba poznaję ten biom. Ja chyba poznaję ten biom. Coś czuję, że będą tu mandragory. Dokładnie, dokładnie. Okej. Mamy jeden kokon pająka. Sobie przejdziemy, witam. Okej. Aktualnie mój rekord w tej grze na Reign of Giants to akurat trwa. Gram sobie Willow. Wezmę cię, bo nie wiesz, później mogę cię zapomnieć. Trwa Willow. Jest to Willow. I mam tam bodajże 145 dzień. Może kiedyś wam pokażę tego. Może kiedyś wam pokażę ten świat. Tam mam fajny dosyć obóz. Dosyć dobrze jestem zorganizowany. Ostatnio mi niestety przyszedł po prostu niedźwiedź, po którym mój obóz troszkę ucierpiał. Ale nieważne. Odbudowałem. Więc teraz jest naprawdę tam w porządku. Co jakiś czas tam wchodzę. Ostatnio jednak mam coraz mniej czasu. Akurat teraz są święta, więc strasznie fajnie, bo mam teraz czas, aby usiąść sobie do nagrywania.
I w spokoju to zrobić. Więc naprawdę jest teraz fajna sytuacja. Dobra. Spójrzmy sobie w mapę. Tutaj bym chciał pójść. Tutaj. I tutaj odkryć. Ponieważ tu te tereny mi się wydają najbardziej, no, że tak powiem, przyjazne. Takie neutralne. Jesteśmy troszeczkę głodni, ale to nie problem. Chyba nawet nie będziemy teraz jeść w tą noc, aby po prostu zaoszczędzić, rozumiecie, na jedzeniu, ponieważ na samym początku to jedzenie jest marne. To jest właśnie mój fajny sposób na to, aby te mandragory nam za bardzo nie wkurzały. Po prostu je zabić. Dobra, niestety deszcz. Nie jestem żadnym WX-em, dlatego ten deszcz mi wiele nie zrobi. Moglibyśmy sobie zrobić Pretty Parasol i 6 kwiatków. Myślę, że możemy to w spokoju zrobić, spokojnie. I oczywiście Sanity wtedy będzie nam rosnąć. Tak. A oczywiście parasol się przyda. Witam pajączki. Okej. Albo zjem sobie to. No i tak. Jaki mój obóz, moje miejsce na obóz musiałby spełniać wymagania? Oczywiście bliski dostęp do pająków i pułapki wokół nich, aby po prostu móc zbierać mięso, pęcherze i pajęczynę. Oczywiście z dala od tych wszystkich świnek, zresztą też mówiłem. Te, które byłyby dla nas nieprzyjazne, dla mnie jako pająka Webbera, które byłyby dla nas po prostu nieprzyjazne. O, myślę, że wystarczy. Dobra, <laughs> które były po prostu dla nas nieprzyjazne. Czyli również koci szopy. Nie wiem, jak jest z homarami skalnymi. Jak nie będę mógł mieć homarów skalnych, to trochę słabo powiem, bo, że tak powiem, Homary skalne bardzo pomagają na bossy. Na bossów. Nie wiem, jak to się zmienia. <clears throat> Aczkolwiek pomagają na gigantów, powiedzmy tak. I to naprawdę wtedy jest duża pomoc. Jak ma się tych homarów skalnych naprawdę dużo, będziemy musieli zejść do jaskini, no i sprawdzić. Fajnie by było, gdyby jednak nas nie atakowały. Nie wiem, może napiszcie mi w komentarzach. Webberem grałem kiedyś, ale nie doszedłem, że tak powiem, do etapu, gdzie bym schodził do jaskiń, więc jak możecie, to napiszcie mi w komentarzach, czy homary skalne atakują Webbera. Okej. Tutaj. Czy homary skalne atakują Webbera? Okej, podnieśmy sobie. Ach, powoli to idzie na szczęście. Jakbym zdjął, to jest szybciej. Więc to zawsze jakaś ochrona. Jak się, powiedzcie mi, robi 12? No, słabo dosyć, ciężko dosyć. Tylko będę musiał walczyć i przenosić. Myślę, że tak będzie o wiele łatwiej. A po drugie będę zbierał oczywiście materiały, które bardzo są mi potrzebne. <clears throat> Tak. Niestety bólem jest to, że drugim możliwym bossem, pierwszym bossem Gęsia Łoś, myślę, że to łatwy jest dosyć boss. Gęsia Łoś jest naprawdę łatwym bossem, póki nie złoży jaja jednego. Ale martwi mnie, że drugim bossem jest już Muchosmok. A Muchosmok to jest naprawdę ciężki boss. Ja znam na niego taktykę, o czym się przyznam, że sam jej nie wymyśliłem, tylko podpatrzyłem na YouTubie, żeby zrobić, nie pamiętam ile, gunpowderów, ale tylko potrzebujemy zepsute jaja. Potrzebujemy gunpowderów i jeżeli po prostu ten muchosmok podpali te gunpowdery, to wtedy wybuchnie i zginie. Chcemy zobaczyć, znaczy to działa, bo sam to testowałem i sam to w ogóle używam na tamtym świecie. Więc to jest naprawdę fajny patent, który pomaga. Polecam. Więc naprawdę spróbuję coś z tym zrobić, ale nie obiecuję, ponieważ ciężko jest o gunpowder. Ciężko jest jednak o gunpowder. Ile mamy sanity? 98. Odregenerujemy sobie do 100. Bo ten Pretty Parasol zresztą tak czy tak się psuje w ekwipunku.
Okej. A tu mamy, widzę, walkę świnek z mermami, nie wiem, mermami chyba. I one teraz zaczną mnie atakować. Muszę troszkę być ostrożny. Nie wiem, po co to podniosłem. Dobra. Co? Dobra, dobra, koniec. Do widzenia. Uciekam, myślałem, że to jestem w stanie uniknąć, a tu jednak... Dobra, sio. Będę musiał kiedyś przyjść je tam zatłuc. Dostanę mięsko. Fajne przejście, podoba mi się, lubię to. Podoba mi się. Tak. Dobra. Kończy nam się już dzień. Ale ja nie mam zamiaru jeszcze rozstawiać ogniska, ponieważ czasu jeszcze jest sporo. Dobra, nie będę zbierał, ponieważ mam już tego dużo, a nie chcę po prostu, żeby mi się zepsuło. Szybko by trzeba było znaleźć jakąś tutaj szachownicę, a może nawet jak nie szachownicę, to po prostu miejsce, gdzie występują te mechaniczne, no konie i te drugie takie, nie wiem, jak one się nazywają. No i no zabić je, dobra. Zabić je. Wracaj. Zabić je. Będę trzymać zębatki, ponieważ rozkopywać grobu to jakoś nie mam ochoty. Grobów. A to też zawsze nie jest 100% szans, że mi wypadnie zębatka. O Jezus. Nieważne. Ja. <clears throat> Sprawdźmy, gdzie jesteśmy. Dobra, tu jest dla rybek staw. Więc tutaj też gdzieś w tym miejscu też było fajnie, ponieważ zawsze można iść sobie połowić. A to łowienie oczywiście też dużo daje, ponieważ z rybek ususzonych można dostać jerky. Małą, ale zawsze.
Okej, śladko elefanta. Nie będziemy go tropić, bo oczywiście nie jesteśmy teraz w stanie... Jesteśmy go zresztą w stanie pokonać. Tak naprawdę. Jeżeli walczylibyśmy z nim techniką trzy ciosy i później odbiegamy. Więc wtedy byśmy dali sobie z nim radę, ale jakoś nie mam zamiaru tracić teraz czasu. Pierwsze dni to oczywiście jest zawsze tylko czas na exploring, zwiedzanie mapy, no i patrzę na miejsce, gdzie można by się osiąść. Gdzie my to mamy? To mamy tu. Okej. Mamy trochę drewna. Dobra, możemy wychodzić. Możemy iść już w górę, ale koniec już dnia. Zróbmy sobie narzędzia. W tym czasie zjedzmy sobie kilka marchewek. Jeszcze te. No, gdzieś to. To mięso mi się psuje, dlatego je upiekę i najwyżej zjem sobie w dzień. Okej. Jedno sobie zostawię i jak mówiłem, zjem sobie to po prostu jak będę głodny. To jest duża, naprawdę duża wada. Zaleta Webbera, że może jeść mięso z potwora. Naprawdę, bo to mięso z potwora, no to ciężko jest nie mieć. No tam oczywiście, jak mówię o tych takich dalszych dniach, czyli już tak mówię około 50, jak tak naprawdę psy przybiegają co piąty dzień i nie jest ich 3, tylko jest ich więcej i też zawsze, no wyleci z nich kilka mięs z potworów, więc to naprawdę jest dobre dla Webbera, że może jeść to mięso. To jest świetne. No i oczywiście ta broda z pajęczyn. Nieprzydatna ani trochę na lato, dlatego ją ostrzyżymy. Będziemy ją strzyc. Ponieważ nie wiem, czy w lato ona przypadkiem też nie daje takiego większego ocieplenia organizmu, że nie jest nam szybciej ciepło. Ale nie wiem, nie wiem. Już jak mówiłem, Webberem już dawno nie grałem i rzadko nim gram, ale fajny jest. Kiedyś nim grałem, już tam miałem około 60 dnia, ale coś mnie zabiło i przestałem.
Dobra. Zwiedzamy dalej. Oczywiście nie przestajemy. Tutaj w dół byśmy też poszli. Najpierw idziemy w dół. Odkryć tamto, ten ul. To fajnie tutaj wygląda. Tam jest dużo trawy. A trawy nie mamy za dużo. <clears throat> No zwierz. Dobra. Jest. Dobra, i teraz bym poszedł tutaj, ponieważ to jest fajny teren. Myślę, że tutaj, koło pajączków, lub gdzieś tutaj bym się chciał osiedlić. Daleko niestety do trawy. Nie, trawa jest, ale daleko do kamieni, do których mam zamiar właśnie iść teraz. Ponieważ mam ich mało, a trzeba już powoli myśleć o obozie, ponieważ tak to się niby mówi, że tak, no, obóz zakłada około 10 dnia, może trochę wcześniej. O Jezus. Ale te dni naprawdę szybko mijają i nawet się nie spostrzegniesz, jak ci psy będą przybiegać, a ty nawet nie masz jeszcze żadnej zbroi, czy coś w tym stylu. To jest jednak... Trzeba uważać, jeżeli chodzi o to. Nie mamy jeszcze żadnego kamienia wskrzeszenia. To też będzie trzeba znaleźć. Niezwłocznie. Ale oczywiście to nie jest jakiś taki najważniejszy priorytet na razie w grze, ponieważ no nie mam zamiaru ginąć i jeżeli dobrze to rozegram, to przez jakiś czas, przez dosyć długi czas myślę, że nie zginę. Oczywiście mówię, że poza odcinkami nie mam zamiaru grać, ponieważ mam własny save i to będzie tylko taki świat na odcinki. Nie wiem, jak często będą się pojawiać. Może raz dziennie, może raz w tygodniu, nieregularnie, nie mam zamiaru regularnie wrzucać odcinków. Na razie. Nie, no, w sensie regularnie. Oczywiście, że będą regularnie, ale nie to, że na przykład w soboty, poniedziałki o 16. Nie o to mi chodzi, tylko jak po prostu najdzie mi ochota, to usiądę, nagram, wrzucę. No rozumiecie.
Okej. Mamy cmentarz. Tutaj zawsze jest troszkę złota. Tutaj zawsze jest troszkę złota, więc fajnie. Na świecie takim podstawowym chyba jest, o ile się nie mylę, są 3 touchstone'y. 3 albo 2. O ile się nie mylę, ponieważ oczywiście nie mówię, że na pewno są 3. Już tak dużo w tego Don't Starve'a nie gram, aby to wszystko wiedzieć. Okej, skłodniliśmy. Zjedzmy. Tu mamy lód, tu mamy lód i będę musiał... Nie, ja mam zamiar go... Ja mam go zamiar tak zniszczyć. On się na szczęście przez całą wiosnę utrzymuje, dlatego to nie będzie problem. I jak znajdziemy biom kamienny, to nie będzie to żaden już problem, tylko sobie po prostu wykopiemy. Potrzebujemy 15 na tego strażaka i chyba 10 na... I chyba 10 na tą kulkę, kostkę lodową na głowę. <clears throat> Ale nie jestem pewien, czy będę to chciał zrobić. I Endometric Fire Pit. Ale na to chyba lodu nie jest potrzebny. Na to chyba lód nie jest potrzebny. Mam taką nadzieję. Bo jednak no lód to nie taki łatwy surowiec. A po drugie nie jest tak znowu dobrze zbierać go teraz, kiedy po prostu, że tak powiem, nie mamy lodówki i będzie nam się po prostu no psuł, no może źle złe słowo psuł, ale topił będzie nam się w ekwipunku. Myślę, że będziemy już kończyć. Dobra. No to tak, ja Wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie ocenić odcinka. No i tak, oczywiście następny odcinek wkrótce. I trzymajcie się. No i na razie. Cześć.